Piękne momenty, urocze spojrzenia, to coś, czego nie brakuje w moich snach. Kiedy pędzę dalej i nie mogę się zatrzymać, znajdę ten moment, znajdę ten moment. Tęskniłam, tęsknię, tęskniłam, tęsknię, tęskniłam, tęsknię. Tęskniłam, tęsknię, tęskniłam, tęsknię, tęskniłam, tęsknię. Wołam swoje imię tak, by zaśpiewać sobie tak siebie serenadą ma. Teraz wiem, że to już czas, by zaśpiewać sobie tak dla siebie serenadą ma.
Serca biją nam mocno tak. To bosko, to bosko, to bosko, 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 a co za smak, słów nam brak, bosko tak. A co za smak, słów nam brak, bosko tak, bosko. Teraz mogę polubić tego, co mnie nie lubi, kiedy dobro zwycięża zło. To bosko. Potrafimy się dzielić, choć sami mamy niewiele.
Bo jest 14. Festyn rodzinny <laughs> pod hasłem Rodzina na Medal. Więc myślę, że będzie naprawdę fajnie i jest to czas, miejsce dla rodzin. Wszystkich. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Przygotowaliśmy bardzo dużo atrakcji, koncerty, przedstawienia. Jeszcze będą koncerty dwóch zespołów, będzie zumba, warsztaty, chyba 8 w różnych miejscach. Kafejkę przygotowaliśmy, dmuchańce za darmo dla dzieci. Także no, atrakcji myślę, że nie zabraknie.
Sobie i patrzę, co za dziwny świat. O mój Boże, chyba ze mną coś nie tak. To nie koncert, a jednak śpiewam głośno, chociaż ludzie dziwnie patrzą, pewnie dziwnie myślą o mnie. Nie potrafię przestać tańczyć, co za dzień. O mój Boże, chcę powiedzieć, kocham cię. Tak mi dobrze, kiedy wiem, że jesteś ze mną, mogę ci zaśpiewać. Nieba, nie potrafię przestać To mi wystarczy, nie potrafię przestać tańczyć, nie potrafię przestać, nie, nie potrafię przestać, nie, nie. Idę sobie i patrzę, co za dziwny świat. O mój Boże, chyba ze mną coś nie tak. To nie koncert, a jednak śpiewam głośno, chociaż ludzie dziwnie patrzą, pewnie dziwnie myślą o mnie. Nie potrafię przestać tańczyć, co za dzień. O mój Boże, chcę powiedzieć, kocham cię.
Tak mi dobrze, kiedy wiem, że jesteś ze mną, mogę ci zaśpiewać nową zwrotkę, tę poprzednią. To mi wystarczy, nie potrafię przestać tańczyć. Kawałek nieba, nie potrafię przestać śpiewać. To mi wystarczy, nie potrafię przestać tańczyć. Nie potrafię przestać, nie, nie potrafię przestać, nie, nie.
Tak, jesteśmy dzisiaj na festynie Wspólnoty Jana Chrzciciela. Ten festyn wpisał się na stałe w kalendarz imprez, które są organizowane w naszym mieście. Cieszy fakt, że mamy dzisiaj piękną pogodę, jak na zamówienie, jak na marzenie. Frekwencja dopisała, rodziny z dziećmi korzystają z licznych atrakcji. Sam wybrałem się z całą swoją rodziną na to, żeby dzieci moje mogły skorzystać z tych atrakcji. No i cóż, życzę organizatorom kontynuacji tych przedsięwzięć, które, bo to nie tylko festyny, ale i różnego rodzaju akcje. Cieszę się, jak słucham występów dzieci, które należą do wspólnoty. Cieszę się, że mogą rozwijać swoje pasje i zainteresowania muzyczne czy artystyczne. No i co, trzymam kciuki za kolejne edycje tego festynu.